Twój ukochany był tutaj stęskniony za listem od Estreji. O mało wszystkiego nie zepsułem. Na szczęście zamilkłem w porę i Gabriel niczego nie podejrzewał. Uważaj, jeśli mnie przyłapie, nie zechce mnie więcej widzieć. Obiecuję, zaraz wracam i napiszemy ten list. Nie rozumiem, czemu trwasz w tym kłamstwie. Rywalka to największy problem dla kochanków, ale ty sama ją sobie wymyśliłaś i sama nią jesteś dla siebie. Pozbądź się jej jak najszybciej. Nawet wtedy Gabriel mnie nie pokocha. Nie może być z cyganką. Rozumiem twoją rozterkę. Ja też obawiam się, że mężczyzna, którego właśnie poznałam, mnie odrzuci. Ty jesteś cyganką, a ja. W każdym razie nie poddawaj się. Zajmij się klientami, Lulu. Już idę. Nie poddawaj się, Ximeno. Proszę mi pokazać dłoń. Będzie pani bardzo cierpiała z powodu młodej, bliskiej sobie kobiety. Nisko upadnie i będzie cierpiała. Jak mogę ją chronić? Linie na dłoni nie zmieniają się od urodzenia, ale czasami los się odmienia. Na razie proszę nic nie robić. Nie zbliżać się do niej, bo panią odrzuci. Należy czekać na właściwy moment. jest, że moment, aby się Skąd będę wiedziała, kiedy nadejdzie, gdy ta dziewczyna upadnie? Nie tak szybko. Wszyscy mężczyźni są tacy sami. Nawet ty, zgadza się? Na czym stanęliśmy? Wciąż piszecie te listy? Sí. Tak, ale to jest już list pożegnalny. Nareszcie. Żeby Gabriel zapomniał o Estriejsie, musisz wzbudzić w nim zazdrość. Zazdrość? Jasne. Musisz na przykład pokazać mu się z innym mężczyzną, żeby zobaczył, co traci. Z innym? Skąd go wezmę? Skąd go weźmie? Mówisz jak Echo. Wyglądam na Echo? Nie. Pamiętaj, że nie masz nic do stracenia. Czas zacząć bitwę o serce. Zobaczymy, kto ją wygra. Pójdę do Doni Leonardy, bo dalej nie możemy tak żyć.

Obcy i w dodatku cygan. Kim ty u diabła jesteś? Branko Alsingara, do usług. Nie lubimy tu cyganów. Uważaj. Dlaczego? Cyganie to spokojni i uczciwi ludzie, choć wśród nas też mogą się zdarzyć różni. Jestem muzykantem i tancerzem, niosę ludziom radość, więc proszę się mnie nie obawiać. Będę Cię miał na oku. Niech Pan robi, co do Pana należy, a ja odszukam tu moich dalekich krewnych. Dlatego proszę o wybaczenie i żegnam Cię na zawsze, gdyż moja rodzina postanowiła zabrać mnie do Europy w nadziei uzdrowienia. Wiem, że jestem dla Ciebie problemem, za co Cię przepraszam. Bądź szczęśliwy z inną. Wiem, że będziesz kochany, bo na to zasługujesz. Żegnaj, ukochany Gabrielu. Twoja estreja. Nie chcę byś cierpiał. To sprawia mi ból. Zostaw mnie! Muszę ci coś powiedzieć. Nie chcę nikogo słuchać! Po co? Daj mi spokój. Co ja zrobiłam? Straciłam go na zawsze. <laughs> Opracowanie wersji polskiej studio kompany tekst Teresa Wodarczyk czytał Jan Czerniel.